Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na kanale Gostek od komiksów, Marcin Smugły i zaczynamy unboxing od dziury. Jednak uspokajam Was, paczka została dobrze zabezpieczona i no, środek pozostał cały, bez uszkodzeń. Bardzo, bardzo fajnie. Kochani, zwykle nie kręcę unboxingów, ale ostatnimi czasy stwierdziłem, że może troszeczkę urozmaicę mój content, a, a co tam, nie będzie tylko filmików, recenzji i audycji. Może od czasu do czasu wrzucam tam też inne filmiki, no żeby było jakieś zróżnicowanie. Kochani, otwarcie paczki nastąpiło już kilka dni temu, o ile nie tygodni. Natomiast teraz w wolnej chwili po czasie nagrywam sobie dodatkowo wokal, a wy w międzyczasie możecie podziwiać, jak moje łapki rozrywają folię i wydobywają mangi. Pochwalę się, że jest to mój pierwszy festiwal, do, po który sięgnąłem w pełni. Zwykle, powiem wam szczerze, sięgałem po dwa, maks trzy tytuły. Jeżeli coś fajnego umknęło mojej uwadze, to kiedy tylko podreperowałem swój portfel, no to wtedy nadrabiałem tytuły. No powiem szczerze, kilka perełek no, ominęło mnie między innymi trochę Doro, ale bardzo szybko, bardzo szybko nadrobiłem te świetne tytuły. No i tak, moi drodzy, teraz przejdziemy do szybkiego omówienia. Postanowiłem zebrać karty, zebrać mangi i pokrótce opowiem wam, o czym są dane tytuły. I zaczynamy od największego grubaska i najlepiej ocenianej mangi Alice in Borderland, skierowany dla czytelnika szesnaście plus, psychologiczny thriller shonen, grupka chłopców, przyjaciół dobrze się bawi na mieście do czasu pewnych, pewnego zjawiska, wybuchu fajerwerków, które przenoszą ich do dziwacznego miejsca, gdzie będą musieli rozegrać krwawą grę. Lecimy dalej do Gachiakuta. Jest to manga czternaście plus fantasy, przygoda, akcja, shonen. Manga, która przykuła moją uwagę. Chłopiec żyjący na śmietnisku zostaje skazany na banicję za morderstwo, które nie popełnił. Okazuje się, że posiada moce, które pozwalają mu walczyć z nadludzkimi istotami. Przechodzimy dalej do horroru Gannibal. Dostałem go w folii, tutaj szybciutko postanowiłem zdjąć e, folijkę zabezpieczającą i oto wchodzimy do świata horroru psychologicznego seinen, mówię, opowiadający o policjancie, który musi poradzić sobie w wiosce pełnej kanibali. Myślę, że to będzie dobra manga, ale na audycję. Lecimy dalej. Kryminał, moce nadprzyrodzone, shonen. Gdy zapadnie zmrok dla szesnaście plus. Chłopak postanawia zemścić się za krzywdy swojej siostry, no i w dość nietypowy sposób, bo przez sny. Czas na kolejnego seinena. Hiret dla osób czternaście plus, Okruchy życia, dramat, manga, która porusza dość ważną, dość ważne tematy opowiadające o tym, dlaczego życie jest ważne i dlaczego niektórzy nas sięgają po ten ostateczny krok, jakim jest samobójstwo. Muzeum dla osób szesnaście plus, kryminał detektywistyczny, seinen. Detektyw jest na tropie pewnego charakterystycznego żabiego mordercy, wszystko jest fajnie, do czasu, gdy się okazuje, że jego rodzina jest zagrożona. I teraz przejdziemy do lżejszego klimatu. Pan Złol ma dziś wolne. dwanaście plus, komedyjka shoujo, bardzo mocna istota, niczym taki Thanos Marvela, postanawia wziąć sobie wolne i odpocząć od wszystkich obowiązków. Przy okazji oczywiście inne jednostki superbohaterowie próbują go zabić. Komedia romantyczna Pochikuro dla osób czternaście plus, shonenik. Jest to pewnym demonie, który zakochuje się w swoim jedzonku, widocznie tutaj dziewcyn-, dziewczynce na karcie. No i mamy do czynienia z lekką formą. Przedostatni tytuł Windbreaker dla osób czternaście plus, shonen opowiadający o szkolnym życiu, gdzie nie najważniejsze są oceny, ale to, jak umiecie się bić i rywalizować z innymi uczniami. Na sam koniec Zakazane śledztwo dla osób czternaście plus, detektywistyczny, z, jest to gatunek detektywistyczny z mocami nadprzyrodzonymi, shonen, opowiadający dość um, popularny temat chłopca, który nie radzi sobie dobrze w policji jako detektyw, no i sięga po pomoc um, pewnego wyklętego e, outsidera, detektywa, który jest niesamowity. Na sam koniec prezentacja kart od tyłu. Możecie sobie popodziwiać, jakie numerki zdobyłem. I tutaj powiem wam szczerze, byłem bardzo zdziwiony. Myślałem, że skoro wszystko zostało złożone w jednym zamówieniu, no to dostanę te same numery, natomiast każdy z nich był inny. I zastanawiam się, czy ma to jakieś powiązanie z, z logistyką rozkładania tych kart, czy może po prostu dostałem je losowo.
Dajcie mi znać w komentarzach, czy u Was podobnie jest, czy akurat u mnie tak wyszło. No i tak wygląda mój jesienny festiwal mangowy. Moi drodzy, spodziewajcie się w najbliższą niedzielę, niedzielę omówienia. Będę chciał zacząć od Gaciakuty, a potem na Facebooku będę wrzucał kolejne zapowiedzi. Dlatego już zapraszam Was na mój portal społecznościowy. Tam możecie znaleźć wszelkie informacje o innych filmikach czy audycjach. Dziękuję Wam za dzisiaj. Do usłyszenia. Pa!